Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Zapraszam dzisiaj na premierę zdrapki kieszonkowe. 21 sztuk, tak jak oczko. I będziemy drapać po kolei każdą zdrapkę i szukać tej szczęśliwej stówki. Zobaczymy, co będzie. Co my tu mamy? Samolot, gwiazdkę, a szukamy pliku banknotów. Czyli pierwsza zdrapka niestety pechowa. Zobaczymy zdrapkę numer 2, kolejna zdrapka. I co w niej będzie? Worek za 5 zł, truskawka za stówkę, wiśnie i księżyc, czyli zdrapka numer 2 również przegrana. Zdrapka numer 3. No i tutaj szukamy swojej szansy. Co w niej będzie? Worek, wiśnie, gwiazda i truskawka, czyli niestety kolejna trzecia zdrapka już przegrana. Zdrapka następna, zdrapka numer 4, truskawka, zegarek. O! I jest pierwszy plik za złotówkę, czyli mamy <clears throat> 1 złotych w tym momencie. Jest pierwsza zdrapka, która została trafiona. Kolejna zdrapka przede mną dzisiaj. Zegarek, samolot, księżyc i bank, czyli niestety tutaj nie ma nic. Kolejna zdrapka. Zegarek, worek, bank, księżyc. Dzisiejsza inwestycja to 21 zł. Jak na razie jest złotóweczka, ale jeszcze troszkę zdrapek zostało do zdrapania. Samolot za stówę, gwiazda, słońce i co? I tym razem truskawa, czyli niestety nic. Kolejne kieszonkowe. Nasze kieszonkowe. Czy będziemy mieć kieszonkowe dzisiaj, czy nie będzie? Zaraz się okaże. Jak na razie kieszonka jest pusta, ale jest plik za złotóweczkę, czyli kolejna złotówka na moim koncie. 2 złote w tej chwili wygrane z puli 21 zł. Kolejna zdrapka. Co tutaj będzie? Samolot, worek, Bank i zegarek, czyli tych symboli nie szukamy. Kolejne kieszonkowe. Bank, słońce. Tego słońca brakuje o tej porze roku troszeczkę. Ale tak to jest, tak to musi być. No niestety, słońce nam nic nie da. Zdrapka następna, bank, gwiazda, słońce, które nie wychodzi i księżyc, który w nocy wschodzi, jak to się mówi. Tak to się właśnie mówi. Kieszonkowe, kolejna zdrapka. Księżyc i gwiazda. Tak, to jest akurat w parze. Worek i słońce. No, astronomia się kłania. Trzy symbole słoneczne, astronomiczne, pogodowe, ale niestety pliku banknotów jak nie widać, tak nie widać. Gwiazda, słońce, sami widzicie, truskawka dojrzewa od słoneczka i wiśnie również. Pliku nie ma. Zdrapka następna. No i co tutaj będzie? Zegarek, bank, no też powiązane, powiem wam szczerze, słońce i worek pieniędzy za złotówkę, którego nie potrzebujemy. Potrzebujemy pokaźnego pliku banknotów, wiśnie, truskawka, samolot i zegarek. No niestety, jak na razie dwie zdrapki wygrane, reszta do kosza, jak to się mówi. Zegarek, samolot, jest plik, kolejna złotówka. No niestety same złotóweczki dzisiaj, ale dobre i to. A tu mamy bank, czyli trzecia zdrapka jest wygrana. Jest złotówka, jest dobrze. Drapiemy dalej. Samolot za 5 zł. Chciałbym kupić wiśnie za złotówkę prędzej. Co tu jeszcze? Zegarek za 2 zł. No chińszczyznę również można kupić za 2 zł i księżyc warty stóweczkę. Ale pliku jak nie ma, tak nie ma. Zostały mi do końca, moi drodzy widzowie, 3 zdrapki. A co w nich będzie? Za chwilę się okaże. Wiśnie, bank, Słońce i worek. Czyli nic, nic konkretnego. Dwie zdrapki do końca i jak to się wszystko ułoży? Słońce i księżyc. To akurat w parze gra. A dalej? Dalej mamy bank i samolot. No, to akurat tak nijak się ma do siebie, ale została nam, moi drodzy, ostatnia zdrapka na dzisiejszym drapingu. No i zobaczymy teraz. Ostatnia szansa. Zegarek, worek, bank i księżyc. Dobrze, przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, 3 zdrapki, 3 razy plik i 3 razy 1 zł. Także, moi drodzy, zapraszam do subskrypcji, do łapkowania, no i do oglądania kolejnych filmów, które już niebawem na tym kanale Zdrapki Krzysztofa serdecznie zapraszam i polecam. Trzymajcie się. Dobrego wieczoru, dobrego dnia, tygodnia. Cześć.